Dzień dobry, nerdy. Nowa edycja Warcry to doskonała okazja do pogawędzenia o mojej ulubionej w tej chwili grze z GW. Szybki wtręt, w zasadzie ta nowa edycja to taki tuning starej tylko. Warcry to gra typu tak zwanego True Skirmish, czyli każdy ludek porusza się osobno i samodzielnie i mamy ich po swojej stronie tam około 8-10. Dzieje się w świecie następcy Warhammera Age of Sigmar. Stój, nie wyłączaj filmu. AOS wyrósł na całkiem fajny fluffowy setting, z którym warto się zapoznać, zanim odruchowo będziemy wyłączać i odrzucać. Nie wspominając o tym, że ludki są u nas na stole, a nie w chaosowych krainach, gdzie się tłuką po głupich ryjach, jest tylko w naszej wyobraźni i w naszym własnym fluffie i zawsze twierdziłem, że najlepszy kanon to headcanon. Ale jak wygląda prawilny fluff? W pierwszej edycji rzecz działa się w opanowanym przez chaos 8 Point, gdzie bandy chaośników przybywały ze wszystkich krain, żeby walczyć o przywilej dołączenia do armii Archaona, to taki główny zły w tym settingu, choćby nie wiadomo ile Nagash się napinał. Druga edycja dzieje się w krainie bestii, Ghur, na którą będę mówił z premedytacją Gr, bo to kraina bestii w ogóle. W lesie Gnarlwood. Kiedyś w tym lesie rozbił się statek piramida, kosmiczny statek piramida Serafonów, czyli Zartmenów, no i różne ekipy ściągają, żeby znaleźć tam artefakty jakieś techniczne i magiczne. Pierwsza edycja skupiała się na bandach wyznawców chaosu w takiej czy innej formie, chociaż wszystkie w zasadzie warhammerowe frakcje były też dostępne do grania. I w drugiej też wydane i zapowiedziane ludki dedykowane do systemu to chaośnicy. Chociaż z podręcznika można wywnioskować, że będą też wydane inne frakcje. No i oczywiście mamy darmowe statystyki dla wszystkich w zasadzie frakcji, które są w Warhammerze w tej chwili. Ale najbardziej przemawiają do mnie ci ludzie pod różnym wpływem chaosu. I tu będzie mały, totalnie nerdowy off-top, bo nie mogę się zgodzić ze zdaniami, które są w podręczniku przy opisach, na przykład, że Rotmire Creed czczą wielką pijawkę, nie wiedząc, że tak naprawdę wyznają Nurgla. Bo to brzmi jak pisane przez jakiegoś sigmaryckiego akademika próbującego usystematyzować chaos, który z definicji według mnie jest nierozpoznawalny i bogowie wpływają na ludzi, ale też ludzie na bogów i czemu czczenie chaosu pod jakimś imieniem ma być lepsze niż animalistyczny kult wielkiej pijawki, albo kruków, albo pająków, albo węży, albo czerwonych pand, albo nawet wyznawanie chaosu jako jakiejś idei cierpienia, szaleństwa, ognia czy wpierdolu.
Mam nadzieję na więcej takich dziwnych band, na przykład ruskich wyznawców Rogatego Szczura są we Fluffie, a w Warcry'u są już wyznawcy Hashuta, który jest normalnie od mrocznych krasnali. Anyway, zasady. Nie będę szczegółowo opisywał wszystkiego, jak będzie zainteresowanie, to jakiś dokładniejszy film z zasadami zawsze można zrobić. Tylko z grubsza chcę przedstawić, jakie zasady są proste, fajne i przyjemne. Ludki nie mają za wiele statystyk, ruch opisuje ruch, ilość ran i toughness opisują, jak odporny jest wojownik, a niżej są statystyki, jak skuteczny jest w posługiwaniu się daną bronią, ile ataków może wyprowadzić, jak silnych i jakie obrażenia zadaje. Warto zwrócić uwagę, że przy obrażeniach jest druga wartość i to jest krytyk, czyli ile zadajemy na szóstkach. Gracze na przemian aktywują swoje modele. Każdy model może wykonać dwie akcje: ruch, użycie broni, czekanie albo skorzystanie z umiejki specjalnej. Umiejki są wspólne dla wszystkich oraz specyficzne dla danej frakcji i to, jakich umiejętności może skorzystać w danej turze każdy gracz, określa na początku się rzutem 6 kości. Ilość powtórzeń, par, trójek i tak dalej przekłada się, jakie umiejki możemy zrobić tym razem. Jednocześnie ten sam rzut ustala nam inicjatywę w tej turze. Bardzo jest to fajne, eleganckie rozwiązanie. W grze nie trzeba, ale można korzystać z możliwości losowania kart, ułożenia terenu, pozycji startowych, tam rezerw, warunków zwycięstwa i twistu, czyli jakiegoś tam dodatkowego czynnika na polu bitwy, na przykład deszcz albo zmrok. Ale te karty są też w podręczniku, więc nie trzeba koniecznie mieć fizycznie kart, jeżeli chcemy z tego skorzystać. Do tego, jak nie chcemy losować, w podręczniku są też gotowe scenariusze, na przykład przygotowane pod turnieje. My, szczerze mówiąc, jak graliśmy, to tereny układaliśmy tak, żeby fajnie i spójnie wyglądało jakaś całość, a scenariusz i twist to wybieraliśmy taki, żeby był fajny i nam pasował. Nie ma złej metody wybierania tego naprawdę. Jak już chwalę zasady, to według mnie jest to idealny system, żeby wprowadzać nowe osoby do bitewniaków. Nawet dzieci, może niekoniecznie fluff tutaj dla małych dzieci będzie ok, no ale to wtedy możemy wziąć Sigmarinów i Serafonów, czyli będą rycerze i dinozaury i pasuje jak znalazł. Co potrzebujemy, czyli jak bardzo przyjazny jest próg wejścia. Punkt pierwszy, zasady. Zasady główne są za darmo. Są do pobrania ze strony GW. Tak samo statystyki wszystkich frakcji poza tymi dwiema najnowszymi z głównego pudełka. Wydaje mi się, że wypada jednak kupić podręcznik, kiedy będzie dostępny oddzielnie poza głównym pudłem. Podejrzewam, że koło stówy wtedy będzie kosztował. Nie tylko ze względu na fajny fluff i obrazki, ale przede wszystkim ze względu na kampanię, której nie ma w darmowych zasadach, a jest doskonała. Nie jest to kampania taka sensu stricte może, a coś bardziej jak Path to Glory z AOS-a, czyli w zasadzie styl gry, gdzie umawiamy się z kumplami, że gramy razem w tą kampanię i w ten sposób rozbudowują nam się bandy, mamy jakieś misje, żeby zdobyć jakieś stwory albo jakieś sojusze założyć. No, doskonały pomysł według mnie. Dodaje taki element wręcz RPGowy do grania. W tym momencie jeszcze podręcznika nie można kupić oddzielnie, chyba że gdzieś na Allegro, a jedynie w pudle startowym, które nie wiem, czy jest dość opłacalne. To znaczy jest bardzo fajne, ale po prostu drogie. Ja kupiłem, ale jestem tak zwanym wielorybem, a oprócz tego kupuję ludki pod wpływem impulsu. Punkt drugi, figurki. Dedykowane pudełko figurek do Warcry'a kosztuje około plus minus 130 zł, ale jest duża szansa, że mamy już figurki potrzebne, jeżeli jesteśmy graczem AOS-a albo sierotą po battlu. Wszystkie frakcje mają darmowe zasady, więc na pewno wygrzebiemy te 10 figurek potrzebnych do gry. Ewentualnie można kupić po taniości jakieś na Allegro. Mi się udało kupić kilka ramek serafonów, czyli Lizardmenów, z których będzie żarłowiasta nowa banda. Punkt trzeci, teren. Obszar gry to 30 na 22 cale, czyli rozmiar, który został rozpropagowany przez Kill Teama i przyjęty też tutaj i w innych grach, między innymi tych, które wydaje Snarling Badger. Możemy kupić albo taką gotową planszę od GW, albo matę w tym rozmiarze od playmaty.pl, albo po prostu wyznaczyć sobie czymkolwiek taki rozmiar na blacie. Jest to generalnie bardzo dobry rozmiar, bo akurat się mieści na takich stolikach, jak są w domu i w knajpie. Mimo że gramy w gr, teoretycznie tereny wcale nie muszą być leśno-dżunglowe, chociaż dla klimatu byłoby fajnie. A preferowane wręcz są takie miejskie. Najlepsze chyba, jakie wyszły dedykowane do tej pory, to te, które były w pierwszej podstawce, ale oczywiście mogą być dowolne. Powinno być ich jednak w miarę sporo i fajnie by było, jakby były piętrowe, bo jest to dość ważna część gry. Ten stół zrobiliśmy pustynny w klimatach opuszczonego miasta, w którym bandy barbarzyńców mogą szukać starych skarbów i zrobiony jest właśnie ze starszych terenów GW oraz terenów do Dusta w klimacie ktulowym, które zaskakująco dobrze pasują do tego. Również taki zestaw ruin z Kromlecha będzie idealny na stół i będziemy mogli się poczuć, jakbyśmy grali w Mordheim, tylko z grywalną mechaniką. Teraz pozostaje tylko znaleźć przeciwników. Nawet jeżeli nikt nie gra w naszej okolicy, to dzięki niskiemu progowi wejścia bardzo łatwo będzie znaleźć jakiegoś ochotnika.
Przez to, że nie jest to gra typowo turniejowa, turnieje paradoksalnie są bardzo fajne, bo nie ma za bardzo napinania, jest bardziej klimat. I to tyle na dziś. Mam nadzieję, że przynajmniej jedną osobę udało mi się namówić na Warcry'a. Mówię o tobie, Michale. Chciałbym również podziękować patronom, świętemu Ambrożemu, patronowi pszczelarzy oraz świętemu Eligiuszowi, patronowi metalowców. I oczywiście nie zapomnijcie